Teraz mam do Ciebie takie pytanie, czy my możemy na potrzeby tego odcinka, czy w ogóle jest sens coś takiego zrobić, żebyśmy nasz poziom stresu w ciągu, powiedzmy, ogólnie sumując wszystko, gdzieś y, sytuacje życiowe, gdzieś tam zawodowe i tak dalej, mogli porównać do kubka i wody.
Mhm. Tak.
Dobra, czyli w momencie, kiedy jest dużo tego stresu, to faktycznie tej wody jest dużo, a kiedy jest mniej, to tej wody jest też w tym kubku mniej. I teraz jest pytanie do Ciebie.
Mhm.
W jaki sposób my możemy sobie poradzić ze obniżeniem tej wody w tym kubku?
Tak.
Czy są jakieś sposoby? Czy są rzeczy, których należy unikać? Albo te, czy też są sposoby, których warto by było robić więcej w naszym życiu?
Mhm. Fajne, fajne pytanie i ciekawe, ciekawe porównanie, bo to tak faktycznie możemy sobie wyobrazić, że kiedy kubek jest pusty, no to też nie jest dobre, prawda? Bo, bo niby faktycznie nie ma, nie ma się czym zajmować, ale tak jak wspomniałem wcześniej, ten, ten stres w naszym życiu jest nam potrzebny. Czyli trochę tego, tego napięcia, zarówno w życiu codziennym, jak i w sporcie, bo to, to, to właśnie też się odnosimy do, do sportu na pewno, że jest, stres jest częścią takiego najwyższego wykonania w sporcie.
Mhm.
Sport jest naszpikowany emocjami, stresem, adrenaliną, kortyzolem. To są wszystko niezwykle potrzebne hormony, które wzniosą, mogą wznieść sportowca na najwyższy poziom wykonania, ale również człowieka w, w swoim codziennym życiu. I teraz wracając do tej metafory, to powiedziałbym, że celem jest to, żeby zawsze w tym kubku mieć kontrolowaną ilość tej wody. Czyli żeby, żeby łatwo było ją przenieść, żeby tam było trochę tego stresu, tak?
Mhm.
To można, nie wiem, czy to możemy powiedzieć w jakichś ilościach, bo to nawet chyba nie o to chodzi, tylko wyobraźmy sobie, że po prostu w tym kubku, żeby zawsze było trochę zarówno wypełnienia, żeby, żeby ten kubek był wypełniony do jakiegoś poziomu, ale żeby też była tam jeszcze przestrzeń. Jeżeli czujemy, że za-, zapełnia nam się ten kubek, no to musimy mieć jakiś sposób, jakieś właśnie takie mini kraniki, prawda, gdzieś przymocowane, które pozwalają nam tego stresu trochę zabierać, czyli tej wody trochę odlewać. Bo sami możemy sobie wyobrazić, co się wydarzy w momencie, kiedy ze szklanki zacznie się wylewać woda, bo już będzie jej za dużo. Na takim poziomie bardzo codziennym, no to będziemy mieli do posprzątania trochę, prawda? I to nam zabierze czas, zabierze nam trochę energii, zabierze nam trochę emocji i trochę tak to w życiu wygląda, nie? Że jeżeli przez długi czas dolewamy, ale nie montujemy tego kranika, żeby, żeby z niego ulewać, no to w pewnym momencie po prostu będziemy musieli sprzątać po tym, tak? Tylko czasami to ulanie właśnie kończy się Jakimiś, nie wiem, chorobami, grypą, dwa tygodnie w łóżku, bo przeholowaliśmy i nagle musimy odpoczywać, to jest na przykład to sprzątanie później. Albo te właśnie to zaburzona regeneracja, czyli większe zmęczenie, coraz większa drażliwość. To są wszystko te symptomy, które się pojawiają w takiej codzienności. Jeżeli też spojrzymy na, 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 taka, na taką codzienność, bo tak często ktoś może też zadać pytanie przy okazji, dobra, to na jakie są symptomy, że już jest za dużo tej wody w kubku. Teraz wyobraźmy sobie takie, takie codzienne zjawiska. Wstajesz rano i niby jesteś wyspany, ale już się czujesz zmęczony. Jeszcze nic nie zrobiłeś, a już jesteś zmęczony. Masz chęć w ciągu dnia bardzo często na takie posiłki, powiedzmy, naładowane cukrem prostym, prawda? Czyli masz po prostu chęć na jedzenie dużej ilości węglowodanów. Musisz wypijać po pięć, sześć, osiem, nie wiem ile, wiesz, to wiadomo, ja tak pewnie patrzę trochę ze swojej perspektywy, bo piję, nie wiem, maksymalnie dwie filiżanki kawy dziennie. Jak czasem mam ochotę, to wypiję trzecią, a jeżeli nie, to zastąpię ją na przykład herbatą zieloną, czy rumiankiem, czy czymś w tym rodzaju. Ale jeżeli na przykład musisz wypić osiem kaw w ciągu dnia, a normalnie pijesz dwie, nie? Bo musisz być cały czas na wysokim poziomie energii. Jesteś bardziej drażliwy w ciągu dnia. Zaczynasz gubić rzeczy. Wypadają ci klucze z ręki, zastanawiasz się, czy zamknąłeś mieszkanie. Zapominasz rzeczy takich na przykład, które zawsze masz ze sobą, prawda? Nie wiem, przestajesz łączyć pewne fakty, które do tej pory były dla ciebie oczywiste. To są takie symptomy, że tej wody w kubku jest za dużo. I to są również oznaki i do tego jest nam potrzebna ta praca ze sobą, czyli jak powiedziałem o tej pracy na trzech poziomach. Ciało, relacje z innymi ludźmi i relacje ze sobą, to właśnie wtedy jest nam potrzebna ta praca ze sobą, żeby emocjonalnie zrozumieć, co się u nas dzieje. I czasami jest tak, że jeżeli faktycznie znajdujemy się w tym takim symptomatycznym miejscu, gdzie okej, chyba się zbliżam do jakiegoś limitu, no to każdy powinien wtedy znajdować jakieś swoje sposoby na to, żeby ulewać trochę tej wody. Oczywiście scenariusz idealny jest taki. Wysypiam się, mam dobrze zaplanowany dzień, każdego dnia znajduję czas na wyciszenie, każdego dnia znajduję czas na lekkie pobudzenie, ruszam się, dobrze się odżywiam, mam weekend wolny, podczas którego odkładam telefon i staram się nie pracować. Wychodzę na spacery do lasu, raz na jakiś czas wyjeżdżam choćby na jakiś weekend, żeby zmienić okoliczności, zmienić naturę, a kilka razy w roku, jak dobrze pójdzie, raz, dwa razy wyjeżdżam na jakiś większy urlop. No oczywiście to jest, to jest taki, bym powiedział, idealny obrazek tego, w jaki sposób regularnie możemy z tego, z tego kubeczka ulewać. Ale każdy musi znaleźć swoje sposoby na to, żeby zarówno dolewać tam regularnie trochę tego stresu, bo tak jak wspomniałem, on jest nam potrzebny, ale również zamontować może jeden, dwa, trzy kraniki z każdej strony i regularnie też odlewać. Tylko pamiętajmy, to nie są jakieś magiczne sposoby, bo to może być po prostu Jedna noc, dwie noce z rzędu, na przykład spania osiem godzin, czy dziewięć godzin, jak ktoś potrzebuje, czy siedem i pół, jeżeli to jest osiem jest nie do zrobienia.
Mhm.
I czasem wystarczy takie dwie dobre noce snu i zadbanie o wieczorną rutynę, wyciszenie, wyłączenie światła niebieskiego, niekorzystanie z telefonu powiedzmy po godzinie dwudziestej, żeby zregenerować na przykład dużą część tych, tych, tych zasobów właśnie, które nam trochę ten kubek zapełniały. Więc od najprostszych sposobów oczywiście do tych trochę bardziej skomplikowanych w zależności od sytuacji.
Mhm. I właśnie te może bardziej skomplikowane, chciałbym troszeczkę głębiej wejść w dialog wewnętrzny, bo to też jest poruszone właśnie w tym rozdziale.
Tak. Mhm. Tak.
I na początek, jakbyś mógł powiedzieć dla słuchaczy i tutaj oglądających ten podcast, czym w ogóle ten dialog wewnętrzny jest? I drugie pytanie, już możesz od razu później lecieć od razu, jakie to może mieć przełożenie na radzenie sobie ze tym stresem?
To, to akurat chyba o co pi-, pi-, pytasz, ja opisywałem w kontekście sportowym, prawda? Czyli, <clears throat> czyli tu wyobrażałem sobie zawodnika właśnie, który <clears throat> jest przed jakimś, jakimś wykonem sportowym, przed zawodami, przed meczem i on w, próbuje sobie w jakiś sposób właśnie poukładać w głowie to, jak się czuje. I to już ten temat został wprowadzony w tym rozdziale po całym tym takim wstępie teoretyczno-naukowym, czyli ja chciałbym, czy chciałem doprowadzić do tego momentu, kiedy czytelnik w tym momencie ma już ugruntowaną wiedzę na temat tego, że w sumie to ten stres to jest całkiem fajna rzecz. Całkiem ciekawa, tylko trzeba odpowiednio z nim pracować. Jest takie fajne określenie, jakiego użył kiedyś Robert Rutkowski w, w jednej z swoich książek. Powiedział, on zatytułował tą książkę Oswoić narkomana. Jakby pisał oczywiście o sobie i o swoich, o swoim nałogu. Natomiast użył tego słowa i kiedyś właśnie w podcaście, kiedy go gościłem, rozmawialiśmy o tym oswojeniu i on powiedział, że tego słowa użył specjalnie, bo on musiał oswoić <clears throat> właśnie tą ciemną stronę samego siebie. I ja tak porównuję to oswojanie, oswajanie właśnie z tym stresem, czyli ze stresem możemy pracować, wracając do twojego pierwszego pytania odnośnie stresu, czyli wróg czy przyjaciel, jak z trochę takim jeszcze nieoswojonym, czasem nawet dla niektórych wrogiem. Czyli najpierw musimy oswoić to zjawisko w naszym życiu, żeby móc w ogóle prowadzić z nim jakikolwiek dialog. W momencie, kiedy go oswoimy, jak, to, jak trochę takie dzikie zwierzę, to ono powoli zaczyna nawet z nami rozmawiać. Jeszcze nas nie słucha, ale powoli zaczyna rozmawiać. Nawiązuje się jakaś, jakiś dialog. Ja tam proponuję od początku takie proste rozwiązania, które naprawdę regularnie stosuję <clears throat> jako narzędzie w swoim gabinecie, czyli przygotowanie się na stres. Czyli innymi słowy, ten dialog wewnętrzny na przykład może się opierać na tym, że ty wręcz nawet jakbykolwiek, jakkolwiek by to paradoksalnie nie brzmiało, wywołujesz ten stres przed na przykład konkretnymi zawodami, przed meczem, bo ty wiesz, jaką on ma pełnić funkcję. Czyli to doprowadza cię do takiej sytuacji, kiedy nawet tam przy, pamiętam, że przygotowałem jako ćwiczenie takie do wypróbowania taką mini regułkę, którą możesz sobie powtórzyć właśnie sam do siebie w tym dialogu wewnętrznym, która jasno opisuje, że ja chcę tego stresu, ja go zapraszam do siebie, bo wiem, że dzięki niemu staję się silniejszy, prawda? I w momencie, kiedy ja w taki sposób rozmawiam sam ze sobą, ale rozmawiam de facto właśnie z tym moim stresem, no to ta moja nieoswojona jakaś dzika część staje się w pewnym momencie nawet, i tu się pojawia to, to określenie, może mieć nawet potencjał na zostanie moim przyjacielem. I jakby staram się tutaj pokazać to, że lepiej zmienić nastawienie i postrzeganie stresu, czyli wejść w, w ogóle z, z nim w dialog, zamiast próbować toczyć z nim wojny, zamiast walczyć ze stresem, zamiast zarządzać stresem, prawda? Bo to są takie określenia, które są raczej naszpikowane pejoratywnie albo tak bardzo apodyktycznie, że ja jestem tutaj szefem i ja będę z tym stresem walczył i będę nim zarządzał, prawda? A co gdybyśmy właśnie spróbowali najpierw go oswoić? No i wiesz, te metody dialogu wewnętrznego są również oparte na oddechu, no bo to jest coś, co jest bardzo blisko nas, jest dotykalne, jest bezpłatne. Oddech zawsze mamy przy sobie i też w pewien sposób możemy łączyć zarówno ćwiczenia takie wyobrażeniowo-wizualizacyjne, czyli w pewien sposób wyobrażanie sobie pewnych scenariuszy poprzez właśnie ten dialog wewnętrzny, połączone z pracą oddechową, czyli czymś, co realnie wpływa na nasz stan psychofizjologiczny, bo oddechem jesteśmy w stanie zarówno się zrelaksować, jak i pobudzić, jak i zmobilizować, jak i wyciszyć w danej chwili.
Mhm.
To jest też potwierdzone, że czy to właśnie taka praktyka wizualizacyjno-medytacyjna połączona właśnie z pracą oddechową potrafi o dwadzieścia do trzydziestu procent nawet zmniejszyć poziom stresu w tu i teraz.
Mhm.
Prawda?
Mhm.
Jeżeli oczywiście potrzebujemy ten poziom stresu zmniejszyć w danej chwili, bo również jesteśmy w stanie wpłynąć na to, tak jak wspomniałem, odwrotnie, czyli bardziej pobudzić się i wprowadzić więcej, w zależności od sytuacji i tego, czego potrzebujemy. Więc tak najogólniej powiedziałbym, że, że to jest rola i funkcja tego dialogu wewnętrznego, który ja tutaj opisuję. Ale śmiało oczywiście do, dopytuj, jeżeli, jeżeli czegoś nie poruszyłem, o co być może Ci konkretnie jeszcze chodziło.
Nie, nie, nie. Myślę, że akurat w tym dialogu wewnętrznym wszystko to, co chciałem, to powiedziałeś, ale czy są jeszcze jakieś może inne, powiedzmy te w cudzysłowie, bardziej zaawansowane metody, jeśli chodzi o właśnie radzenie sobie ze stresem, tak? Bo powiedzieliśmy sobie o tych podstawach, myślę, że tutaj to mamy już odhaczone, ale czy są jeszcze jakieś inne rzeczy obok dialogu wewnętrznego, oprócz gdzieś tam tego oddechu, może jakaś medytacja, może jakaś joga, rozciąganie, coś?
Tak. Mhm. Powiem Ci tak, do najbardziej podstawowych i tu, tu myślę, że to będzie taki też dobry, dobry wątek o, o, o przechodzący w te zaawansowane, bo do najbardziej podstawowych faktycznie służą nam takie metody, które możemy wykonać w każdej chwili tu i teraz, czyli jakiegoś rodzaju właśnie medytacja uważności, medytacja relaksacyjna. Ja proponuję też treningi wyobrażeniowe w mojej książce, które też można zastosować, treningi wizualizacyjne, praktyki oddechowe, które możemy przeprowadzić właśnie w formie relaksacyjnej, jedne bardziej mobilizujące, drugie bardziej relaksujące, więc jest tutaj kilka tych konkretnych sposobów, czy właśnie głębokie rozciąganie, czy medytacja uważności, czy właśnie, tak jak ty sam wspomniałeś, a ja o tym chyba w książce nie pisałem, ale jakaś, jakiegoś rodzaju praktyka taka z ciałem, czyli na przykład joga, czy nawet pilates, cokolwiek, co też będzie sprawiało, że będziemy mogli zarówno oddychać, jak i pracować z ciałem. To bym powiedział, że są te podstawowe metody, one niewiele nas kosztują, może trochę czasu, trochę przestrzeni, jakaś mata w domu i możemy to wszystko wykonać. A do tych najbardziej zaawansowanych metod, może rozczaruję tym, co powiem, ale nie należą narzędzia typu właśnie zrób dziesięć minut oddychania, bo najbardziej zaawansowane metody wiążą się z tym, co chyba chciałbym też sobą całym, swoim przekazem, moją pracą jako psychologa, moim podcastem, czy ostatecznie teraz jakby w tym okresie moją książką, jak już to wszystko zostało zamknięte, przekazać, że najbardziej zaawansowane metody nie dotyczą narzędzi, nie dotyczą robienia jakichś, jakichś rzeczy i szukania ciągłych, kolejnych, bardziej jeszcze zaawansowanych metod, które mogę zebrać w jakąś checklistę, tylko one opierają się na całym naszym stylu życia. I tak jak pokazuję to sportowcowi, że to, że poradzisz sobie lepiej ze stresem, oswoisz ten stres, nie oznacza, że właśnie stałeś się kompletnym sportowcem.
Mhm.
Bo tak jak pokazuję to na moim modelu pracy, na tak zwanym sześciokącie foremnym umiejętności mentalnych, stres jest bezpośrednio powiązany z pewnością siebie, z emocjami, z motywacjami, z naszymi nawykami codziennymi, z naszą koncentracją, z naszym, naszą umiejętnością planowania w naszym życiu codziennym. I jeżeli będziemy patrzyli krótkowzrocznie tylko na temat zarządzania stresem, zarządzania, specjalnie użyłem tego słowa, prawda, czyli szefowania nad tym stresem, to żadna zaawansowana czy ta najbardziej podstawowa metoda nie pomogą nam. A jeżeli spojrzymy na to globalnie, czyli zastanowimy się, jak się mam ja i moje ciało, jak się mają moi, moje, moi ludzie w moim otoczeniu, relacje te międzyludzkie, o których, o których tutaj też była mowa, prawda? Jak ja się mam w ogóle w życiu w danym momencie? Jakbym miał ocenić jakość swojego ży- życia dzisiaj od zera do dziesięciu, gdzie dziesięć to jest doskonała jakość, nic nie da się zmienić, to jakbym ocenił jakość swojego życia? Bo na tej podstawie mogę realnie oceniać, jak ja sobie radzę i jak zarządzam właśnie różnymi czynnikami w, w moim życiu. Czy jakby widzisz, mam nadzieję, do czego dążę, że te najbardziej zaawansowane metody dotyczą w ogóle tego, jaka jest moja osobista filozofia w życiu. Czyli żeby, jak to powiedział ostatnio, bardzo fajnie powtórzył się już ten cytat, chyba Jacek Walkiewicz, że ej, nie pamiętam tego, ale chodziło generalnie o to, że żeby wiedzieć, co robię i w jakim kierunku zmierzam, to muszę najpierw wiedzieć, kim jestem. Czyli żeby wiedzieć, czy jestem dobrym człowiekiem, to muszę wiedzieć, kim w ogóle jestem, prawda? Jak się dowiem, kim jestem, to dopiero mogę dalej zastanawiać się, jak ja działam w swoim życiu, więc ja bym powiedział, że to się opiera też na stworzeniu takiej własnej osobistej filozofii, która staje się takim kompasem życiowym. Czyli właśnie odpowiedzeniu sobie na pytania, kim jestem, kim nie jestem, jak chcę działać w moim życiu, jak nie chcę działać, jakie są moje wartości i czy działam według nich w moim życiu, jakie są moje potrzeby w życiu i jakie strategie wykonuję, staram się przynajmniej wykonywać, żeby te potrzeby realizować. Każdy te potrzeby będzie miał na innym poziomie. A to finalnie może nas doprowadzić do takiego miejsca, gdzie możemy faktycznie powiedzieć, ok, jakby moje życie zmierza przynajmniej w dobrym kierunku. I to według mnie daje szansę na to, żeby na poziomie zaawansowanym faktycznie być w stanie oswoić stres w swoim życiu i daje to potencjał na to, żeby zyskać przyjaciela, a nie wroga. Bo to pamiętaj, że my obracamy stres jako wroga i my możemy go obrócić jako przyjaciela swoimi działaniami.